Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mano i Piotr, to jest program Kuźnia Smaków. Dziś przygotujemy sobie przepis z krewetkami, a mianowicie krewetki w sosie pomidorowym. E, bardziej azjatycko, tak troszkę... No fajny, fajny przepis, e, bardzo smaczny. Po prostu przejdźmy, pokażę Wam, jak je zrobić. Lecimy. Patelnia się mocno nagrzała, dlatego teraz dwie łyżki oleju. Możecie dodać oliwy z oliwek, ale olej tutaj będzie lepszą opcją. Rozprowadzę po całości fajnie. I teraz krewety. Krewety trafiają. O. Uważajcie, strzelają. Lepiej krewetki. Oj. Takie krewetki lepiej osuszyć wcześniej. Dobra, patrzcie. O, tą krewetkę już przewracam, bez cięć. Już przewracam wszystkie krewetki. Fajnie. I zdejmuję. Już zdejmuję z ognia. Już je zabieram. I co teraz? Dodaję imbir. Dodaję czosnek, trzy ząbki czosnku, odrobina imbiru pokrojonego w kostkę i pół, e, pół chili papryczki. Ok. Wszystko lekko, szybko podsmażmy. Ja dodam jeszcze odrobinę oleju, bo trochę za mało. O, żeby wszystko równomiernie się smażyło. Pamiętajcie teraz, żeby nie spalić czosnku, bo inaczej sos będzie gorzki. Dobra. W zupełności to chwilka wystarczy. Teraz dodaję sto mililitrów, sto pięćdziesiąt mililitrów wina białego. Fajnie. Ok. Moi drodzy, teraz pomidory dwieście gram z puszki. O, oczywiście tutaj krojone, bez skórki. Idealne.
I redukujmy. Zredukujmy to. W tym czasie jeszcze dodam papryki wędzonej. To jest sporo. Dodam również papryki słodkiej. Dobrze. Dodam pieprzu czarnego. Wszystko może, mogę wymieszać teraz. Trochę zredukuję. Daję teraz sol, sól. Daję soli do smaku. Zaraz spróbujemy. Pamiętajcie, żeby próbować, dużo próbować. Łyżeczka. O. I spróbujmy, czy jest wystarczająco słone, dopieprzone, popieprzony. Okay. Imbir jest bardzo wyczuwalny. Zobaczcie, teraz mały gaz. I co ważne, dodaję teraz masło. sto gram masła, ale żeby było zimne. Pamiętajcie, żeby wyjąć je z lodówki. Ja tutaj szybko teraz je pokroiłem. Dodaję do środka. Teraz muszę... O, przepraszam was. Teraz wkręcam to masło. Po prostu mieszam patelnią. Wytworzy się fantastyczny sos. Palnik mam ciągle włączony na najniższych obrotach, na najniższym biegu. I teraz wkręcamy masło do środka. Robi się fantastycznie emulsja. Gęsty, fajny, przyjemny, pachnący, a co najważniejsze, bardzo smaczny. Mieszamy, aż całe masło się rozpuści. Fajny, gęsty sos. Masło się rozpuściło, dlatego zostawiam na gazie i daję krewetki do środka. Doprowadzę do wrzenia.
Zaczęło się gotować. Wyłączam gaz. Świeża pietruszka. Całą, całą. Dość sporo. Przemieszam. I takie krewetki możemy wykładać.
Moi drodzy, to by było dzisiaj na tyle. Pokazałem wam, jak zrobić e, przepyszne krewetki w sosie pomidorowym. E, pamiętajcie o daniu lajka, subskrypcji tam na dole, a po więcej już niedługo. Trzymajcie się, hej!